Hej, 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 cześć wszystkim, witam Was w kolejnym filmie na kanale, no właśnie, na kanale trzecim, na kanale Skoniecznie, gdzie nie było nic, już w dwóch mieszkaniach nowych byłam i nic nie nagrałam przez ten czas, jak w nich mieszkałam, więc w końcu wracamy i cieszę się, że w końcu mam warunki, chęci i motywację, żeby w końcu z tym kanałem ruszyć. Myślę, że mam dużo fajnych pomysłów i zaskoczę Was z nimi, więc jakby możemy lecieć. Chciałam Wam powiedzieć, że to będzie taka seria, gdzie będziemy sprawdzać lumpeksy, takie rzeczy, które są wystawione na licytację, które gdzieś tam są lekko uszkodzone, lekko przybrudzone, taki a la lumpeks, ale w internecie. Ostatnio wkręciłam się w takie aukcje, jak właśnie takich lekko wybrakowanych rzeczy, takich właśnie, które i tak czy siak mają trafić do lumpeksu i właśnie biję się z ludźmi, licytuję się o to, żeby kupić je o wiele, wiele taniej, więc zobaczcie, jakie teraz rzeczy udało mi się trafić, czy to są perełki, czy to są nie perełki, czy będę w tym chodzić, czy będę to sprzedawać dalej, więc to jest trochę takie kupowanie w ciemno, więc zobaczmy, jak mi to wyszło tym razem. A jeśli taka seria Wam się podoba, to kliknijcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, bo chciałabym w tym roku jeszcze dobić 100 tysięcy na tym kanale, więc mam nadzieję, że nam się uda, więc ciśniemy. Będzie dużo filmów, więc let's go! A więc pierwszą jakąkolwiek moją zdobyczą jest taki oto ogromny płaszcz. Trochę jakby bardziej jest to kurtka, jednak jest to tak duże, że na mnie to wygląda bardziej jak płaszcz. Wszyscy mówią, że to jest ogólnie na mnie za duże i nie powinnam w tym chodzić, więc może wy napiszecie mi coś innego, więc piszcie w komentarzach, jak to za chwilę w tym wyglądam. Jest to płaszczyk z Pretty Little Thing. Pierwsza to jest pierwsza moja rzecz w ogóle z tego sklepu, nigdy w nim nic nie zamawiałam. I ja za ten płaszczyk dałam 34 zł, więc myślę, że to jest naprawdę mega spoko cena. Tym bardziej, że no ogólnie tego typu kurtki są sprzedawane po 200 nawet złotych w sieciówkach, więc przymierzam, uwaga. I pszu. Tak wyglądam. Czy jestem niedźwiedziem? Jak będziemy mieć odcinek z niedźwiedziem, to założę to jako kostium. Mogę się zobaczyć w lusterku. To jest takie bardzo takie na luzie, oversize'owe, takie w stylu trochę Billie Eilish, więc mi się to podoba. Ja bym właśnie nawet to nosiła do takiego topu i do takich spodni. Jak chciałabym na przykład wyjść ogólnie zimą w takim stroju, to po prostu się zakrywam, chowam nereczki, żeby nie zaziębiło i super jest. Tylko no nie wiem, jakby taki... Muszę czuć mood, żeby to założyć, ale myślę, że jest fajne. Jak za 34 zł, to myślę, że to jest naprawdę dobry zakup. Więc ja daję 5 na 5. Dobra, w takim razie teraz kolejna rzecz, jeśli chodzi o górę. Tadam! I słuchajcie, jest to kurtka polarowa i od razu jak ją założyłam, jest mega, mega ciepła. I powiem Wam szczerze, że podoba mi się, ponieważ jest trochę w takich kolorach Gucci, te sprawy. <laughs> To jest kurtka z jakiejś Takiej no-name'owej pewnie strony, nic nawet napisane In the City. I jest to rozmiar 38. Ja za tą kurtkę dałam 29 zł. I myślę, że jest całkiem spoko, taka właśnie baseballowa. Ja bardzo lubię taki styl, więc mi się podoba. Jej mankament jest taki, że ma tutaj gdzieś taką niewielką dziurkę. Więc ja uważam, że wygląda ta kurtka naprawdę spoko, ma fajne ściągacze, jakby jest bardzo ciepła, więc na jesień teraz będzie idealna. Jak na kurtkę z plastikowych butelek, ja oceniam 5 na 5. Teraz uwaga, proszę mnie nie osądzać. Ja wiem, że to jest cringe'owe i że to jest okropne. Znaczy, może komuś się to będzie podobało. Ale jakby chciałam wam powiedzieć, że ja to kupiłam do filmu i za chwilę wam powiem, o co mi chodzi. <laughs> To jest jakiś hit. To jest płaszcz, który ja, słuchajcie, kupiłam specjalnie do filmu, ponieważ chcę wprowadzić taką postać jakiejś takiej ciotki, wiecie, jakiejś bogatej czy coś w tym stylu i myślę, że to byłoby idealne przybranie po prostu dla takiej ciotki. Właśnie takie futerko niebieskie, ekstrawagancko, pięknie, fajnie. Więc tak, ja kupiłam to bardziej dla beki właśnie do jakichś filmów, więc już wam mówię, co to jest. To jest ogólnie tren z futerkiem z firmy Nelly Trend, nie wiem, co to w ogóle jest, rozmiar 36 i ja za to futerko dałam 45 zł, więc nawet jakbym miała mieć sesję jako, nie wiem, Królowa Śniegu, myślę, że spoko, może taką zrobimy. Tak czy inaczej, do czegoś na pewno mi się to kiedyś przyda, więc futerko do nagrywania musimy mutować do odcinka z jakąś ciotką, więc ja oceniam 4,5 na 5. Mogło być trochę lepsze, ale i tak jest spoko, jest zabawne. <laughs> Stwierdziłam, że na początku pokażę Wam wszystkie nakrycia wierzchnie, górne, a później przejdziemy do sukienek, bo w sumie mam dokładnie same kurtki albo same sukienki, więc przelecimy jeszcze przez kurtki, więc uwaga! <laughs> Dobra, słuchajcie, mam kolejną kurtkę, jest to bomberka. Nie sprawdziłam ceny, więc za chwilę Wam powiem, ile kosztowała. Moim zdaniem jest naprawdę bardzo spoko, jest taka basicowa i w sumie póki co wszystkie rzeczy, które przymierzyłam tak naprawdę poza tym niebieskim futrem, to ogólnie pasuje mi do tej stylówki, jakby pasuje do takich, wiecie, do zwykłych jeansów, do zwykłej koszulki, więc to jest taki inny kolorowy detal i trochę zmienia jakby styl danej stylówki, więc to jest spoko. Ale tutaj ma takie kieszonki, wszystko ogólnie działa, nic tutaj nie jest też poplamione ani uszkodzone, więc to jest tak naprawdę nówka sztuka kurtka. Ta kurtka jest z firmy Moncler, totalny no-name, rozmiar XS bez metki, więc spoko. I kosztowała, ta kurtka kosztowała 43 zł, więc póki co jest najdroższa w ogóle z tych wszystkich rzeczy, które do tej pory Wam pokazałam, więc tak, ale myślę, że trochę za nią przepłaciłam, jak na perspektywę tych innych rzeczy, ale chyba się z kimś o tą kurtkę po prostu biłam, ale to i tak jest spoko jak na bomberkę, bo wiemy, że w sieciówkach one kosztują po 80 zł najtaniej, więc Średnio. I uwaga, ostatnia kurtka, więc tadam! I słuchajcie, teraz jest futerko, ale tym razem nie niebieskie. Myślę, że będę w nim chodzić może nawet na co dzień, jeśli będę musiała iść gdzieś w jakieś eleganckie miejsce. Ja tą kurtkę, futerkową kurtkę oczywiście z futra sztucznego, dorwałam za 32 zł i też nie jest w ogóle ani trochę uszkodzona, ale chyba ma wyciętą metkę. Jest naprawdę spoko, ponieważ tutaj z tyłu ma taką fajną podszewkę, taką ala skórzaną. To futerko naprawdę jest fajne, ma kieszonki. Krój jest też bardzo fajny, jest fajne, że jest krótka, ale też nie za krótka, że jakby też do takich krótszych topów można ją założyć. Jest na zatrzaski. Chyba są wszystkie. Kołnierz mi się bardzo podoba, jest fajny. Czuję się w tym trochę tak na bogato, mimo tego, że zapłaciłam za tą kurtkę 32 zł, więc ja oceniam 5 na 5. Jest stylowo, przyznaj Janek, że jest stylowo.
Jest stylowo.
Jej, to jest moja kolekcja ciuchów, które wygrałam na licytacjach. Teraz mamy pierwszą sukienkę i chciałam Wam powiedzieć, że myślę o tej sukience w perspektywie TikToka jakiegoś, więc może ją kiedyś złożę na jakieś wydarzenie, jakby jest całkiem spoko, więc za chwilę się w niej pokażę. To jest sukienka z Pretty Little Thing, tak jak ostatnio któraś z tamtych poprzednich rzeczy. I jest to jakby sukienka dwuczęściowa, czyli mamy tutaj na zewnątrz taką tiulową, czy to jest tiul? Nie wiem, jak się nazywa ten materiał. Ten przezroczysty materiał i to jest taka fajna sukienka właśnie z bufiastymi rękawami, z kołnierzykiem, zapinana na guziki. I pod spód mamy jeszcze taką zwykłą bawełnianą, obcisłą sukienkę i ten mankament w tym jest taki, że jest tutaj lekko rozpruta, ale to jak najbardziej można zszyć, wiecie, w 3 sekundy, więc jest fajnie, więc uwaga, przebieram się. I to dam! I powiedzcie, czyż nie wyglądam jak księżniczka jakaś? <laughs> Oczywiście żartuję, ale jakby uznajmy, że trochę jest księżniczkowato. Jest na pewno nietypowo i jakby ta sukienka wygląda dość ciekawie, dlatego mnie zainteresowała. Bardzo mi się podoba ta sukienka od spodu i można ją naprawdę nosić nawet do takich zwykłych, normalnych stylizacji. A na to jest jakby coś naprawdę ekstrawaganckiego i ciekawego, więc można sobie to mieć rozpięte, można sobie jakoś podwinąć. Na przykład, nie wiem, można sobie zrobić z tego też jakby koszulę, więc to jest też, myślę, że bardzo fajne. Można to zapiąć, można zapiąć na kilka guzików. Myślę, że jest kilka fajnych opcji i jakby to jest na pewno coś, co ma duży potencjał i bardzo mi się to spodobało. Tym bardziej, że kosztowało to tylko 30 zł, jest nówka sztuka z metką, jedynie lekko rozdarte, więc ja sobie to zaszyję i będę miała taką perełkę w swojej szafie, więc tadam! Kolejna sukienka jest tak ciężka, że nie ma sensu w niej podskakiwać, więc zróbmy normalne przejście.
Z racji tego, że nie mam gdzie przypiąć mikrofonu, będę go <laughs> trzymać w ręce. Więc uwaga, to jest sukienka, która mega, mega mi się podoba i ostatnio chciałam iść w niej na jedną imprezę, ale stwierdziłam, że jednak jest trochę zbyt ekstrawagancka i myślę, że na jakiś taki czerwony dywan lub na Sylwestra można się w to ubrać. Tak czy inaczej, powiem Wam, że te sukienki tego typu, czyli sukienki, które są ręcznie, te koraliki wszywane, bo tak, to jest wszystko robione ręcznie, są strasznie są drogie. Takie sukienki potrafią kosztować od 500 nawet wzwyż, więc ja myślałam, że nigdy sobie takiej sukienki nie sprawię, a jednak się udało, więc strasznie się jaram. I słuchajcie, jakby tutaj jest masa tych elementów, to jest ciężkie. Ta sukienka waży przynajmniej z 2 kg, na bank waży z 2 kg. Jak się mają na sobie, to jeszcze nie jest aż tak źle, ale jak się ją trzyma tą sukienkę w ręce, to jest dramatyczne. Tak czy inaczej, bardzo mi się podoba, że w niektórych miejscach jest lekko prześwitujący materiał, jak na przykład tutaj na rękawach i tak samo tutaj jest bardzo ładny dekolt, gdzie jakby ładnie podkreśla tę talię. Tak samo na samym dole mam takie lekkie wycięcie tutaj na nogę, więc to jest bardzo fajne. I jakby sam krój tej sukienki, jakby sam ten wzór jest bardzo wyszczuplający, podkreślający talię, więc ja myślę, że super. Tak samo tutaj jeszcze na ramionach mam poduszki, które tak bardzo budują postawę. Uważam, że sukienka jest super. Z tyłu wygląda tak. Jest taki ala też mini golfik, jest taka bardzo lusterkowata też ta sukienka, więc gdzieś w tym na pewno pójdę kiedyś. Minusem jest tylko i wyłącznie to, że parę miejsc jest po prostu uszkodzonych i w niektórych miejscach nie ma tych koralików, ale spójrzcie na to, czy tutaj w ogóle widać coś, że gdzieś czegoś brakuje? No nie, więc jakby nie ma się tym w ogóle co przejmować. Uwaga, drodzy Państwo, ta sukienka zamiast kosztować 500 zł, kosztowała 45 zł, więc dziękuję, brawa! Dobrze, moi drodzy, przechodzimy do ostatniej sukienki. Za bardzo Wam nie powiem, do czego jest mi ona potrzebna, ale przebiorę się i powiem Wam, że odegra niedługo bardzo ważną rolę, więc... Jeśli świnka Peppa byłaby w sukience, wyglądałaby właśnie tak. Słuchajcie, ja wiem, że wyglądam w tym bardzo źle i jakby nie ukrywajmy tego. Jeśli ktoś powie mi, że w komentarzach, że wyglądam w tym dobrze, to dziękuję. Naprawdę będzie mi bardzo miło. Tak czy siak, jest tam mi sukienka potrzebna do pewnej rzeczy, którą chcę przygotować i jakby ja do końca nigdy jej nie założę, ona będzie zniszczona i pewnie nie będzie przydatna jakby do niczego więcej poza produkcją tego filmu, więc jakby potrzebowałam czegoś właśnie w takim stylu, więc... Ale ogólnie ona ma w sobie duży potencjał, tylko no troszeczkę dużo trzeba byłoby w niej pozmieniać. Ona ogólnie jest bardzo spoko, nie ma nic uszkodzone, nie jest nigdzie pobrudzona, po prostu nie ma metki, ma takie wielkie, bufiaste rękawy. Bardzo mi się podoba ten element jakby, gdzie jakby jest on zapinany na suwak, więc możemy sobie coś pokombinować też z tymi rękawami. No i gdyby była troszkę ciaśniejsza i gdyby z tyłu nie miała ogromnej dziury na plecy.
Pokaż, pokaż.
Nie, słuchajcie, bo ta dziura jest na plecy jest tak duża, że mi majtki wystają z drugiej <laughs> strony. Więc trochę taki jest przypał lekki.
Straszne! Więc jakby tak, ale ta sukienka była mi potrzebna, więc fajnie, że jest, bo jest idealna, taką, jaką potrzebowałam. Więcej od niej nie chcę wymagać, więc i tak jest super, że jest. Więc już Wam mówię. I ta sukienka kosztowała 38,99, więc myślę, że spoko. Budżet się zgadza. Więc słuchajcie, dzięki Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że taka seria luźna z takich moich licytacji zdobyczy lumpeksowych Wam się spodoba, bo już niedługo będą odcinki, gdzie na żywo będę z Wami otwierać karton właśnie, jak go dostałam. I jakby nie wiem kompletnie, co jest w środku, jak to wygląda, więc będę z Wami przeżywać te emocje. Więc no, wbijajcie koniecznie na Instagrama, na TikToka i na mojego głównego YouTube'a oraz możecie wbić też na YouTube'a gamingowego. Więc zapraszam, widzimy się już w kolejnych filmach. Do zobaczenia i pa pa!